Dobra. Kolejna część tutaj teraz wlatuje. Niestety, widzowie. Więc na dużo zrobiłem tutaj w tej drugiej części teraz. Myślę, że to jest możliwe, żeby to tak skończyć. Choć nie wiem, widzowie, czy właśnie nie z jednej strony zrobię, bo musi być guzik jeszcze do włączania i wyłączania tego pianina. Niestety nie będzie dźwięków, które wydaje pianino. Niestety nie będzie. Ale będzie, widzowie... Będę ja. Zielony. Zielony. I jak to teraz będzie wyglądać, bo to jest tak trochę zielone. A szkła zielonego nie chcę dawać, bo też nie wygląda to tak jak zielony. Tego nie chcę dawać zielonego szkła. Ale chyba będę musiał dać szkło. Jasno-zielone szkło. Bo inaczej nie daję, no, zielone szkła bardziej. Tutaj u góry nawet nie może być, bo ten ekranik musi być tutaj. I zielony. Ale mam nadzieję, że to nieźle wyjdzie i że będziecie, nie wiem, że będziecie też takie coś budować, bo można powiedzieć, że to jest taki mały jednak tutorial. Wiecie? Można tak to powiedzieć. Jak to będzie wyglądać tym czarnym? Dobra, nieźle to wygląda. A jeszcze tutaj od dołu trzeba dać ten czarny, by to nie było tak widać. Dobra. Jezu, jak to słychać, jak klikam tą myszkę. A wiecie, co ja zrobię, widzowie? Bo ja znam takie właśnie triki z różnych wyzwań od YouTube, właśnie od youtuberów. Że podobno jak właśnie tak robi się, że to można szybciej po prostu to robić. Ale nie sądzę, że szybciej od mojego klikania. Dobra. O nie jest tak moje klikanie szybkie. Ale to nie jest tak szybkie jak moje klikanie. To jest szybsze. 3 razy szybsze.
Ukośnik time set day. Jak ktoś nie wie, jak włączyć właśnie dzień, to proszę komenda. I potrzebujemy czerwony, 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 czerwony. I tu jeszcze szary potrzebujemy, żeby wiecie co zrobić, widzowie? Żeby zrobić jakby głośność zrobić. Nie wiem, czy widzowie już nie jest to pianino skończone. Jak dla mnie to ładnie wygląda. To pianino. Choć ten tu kolega tu nie powinien się znaleźć. Choć chyba to usunę. Dobra, nieźle to wygląda. Normalnie jak nie wiem co, ale tak pięknie to wygląda, że nie wiem. Nieźle to wygląda po prostu. No i dziękuję wam, widzowie. Po prostu pięknie to wygląda. No i tym miłym akcentem. A nie, jeszcze chciałam zrobić jedną rzecz. Syty. Y. To jest ten? Nie, bo to jest kartograficzny. Bo chciałam wam jeszcze coś zrobić. Nie wiem, gdzie to jest właśnie. Co? Już od razu pole uprawne? Ej, to ja nie wiedziałam. Nie wiedziałam, że takie widzowie rzeczy są w Minecraft. O, krosno. Jak się nazywa? Dobra, biały. Czerwony barwnik. Teraz patrzcie, krosno potrzebuję. Nie potrzebuję czarny barwnik, czerwony barwnik i jeszcze potrzebuję nie, sztandar.
Dobra, najpierw potrzebuję całe czarne tło, całe czarne tło. To muszę zrobić to tak i górę. Muszę zostawić to. I teraz muszę zrobić tak. Dajmy jeszcze może tak. Dajmy jeszcze tak. Dajmy, poczekajcie, widzowie. Uuu! To fajnie wygląda. To wygląda, widzowie, jak Deadpool. Normalnie patrzcie, oczy, oczy i tutaj nie wiem, jakiś znaczek. Ale potrzebuję, weźmy to, to. To też nieźle wygląda, widzowie. To nieźle wygląda! To wygląda jak jakieś łapki. Wezmę sobie taki, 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 taki. Taki, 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 taki. Taki, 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 taki. Taki, tak, taki, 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 taki. Czapeczka i poczekajcie, potrzebuję jeszcze niebieski, niebieski. Teraz nie wiem, który będzie lepiej wyglądać ogólnie, widzowie. I zróbmy to tak. Gdzie jest ten mój obraz? Tu jest i zróbmy to tak.
Tak wygląda ten na dole. Ten niebieski. No ten lepiej wygląda. Ten to mogę sobie wyrzucić. O, wiem jeszcze, co mogę zrobić. Ten wyrzucam, ten wyrzucam. To usuwam. Teraz potrzebuję